M- muszę wam pomóc. Nie wiem jak, ale coś na pewno wymyślę. No bo chyba nie zostawię was tam na górze, a sam będę się przez cały dzień dobrze bawić. To było skandaliczne. No mam nadzieję, że w końcu po nas przyjdzie. Ile można tutaj czekać i nic nie robić? Co nie? Mam nadzieję. Tak długo czekałam i stałam, że nie mogłam nic się wydusić. Tak nudno mi było, wiesz? Serio? Nie wiedziałem. A jak wam minął dzień? Bo mi strasznie nudno. Biegnę wam na pomoc. Niedługo popchnę ten wielki głaz, żebym mógł was uwolnić. Uo! Udało się! Hej, słyszeliście? On coś tam krzyczał, że za chwilę nas uwolni. Kto powiedział, że Mustang za chwilę przyjdzie i nas uwolni? Yy, no ja. A co? A co? I wy, i ty się pytasz, a co? Nie wytrzymam. Ja już chcę być wolna, chcę pobiegać, a nie stać tu i nic nie robić. Wydaje mi się, że to właśnie my powinniśmy więcej biegać niż wy dorośli. Ach tak? Wymądrzysz się, mała? Ej, ej, nie wymądrzajcie się tak. Proszę was, przestańcie się kłócić. Najważniejsze, żebyśmy byli już wolni. Ta mało ma rację. Jestem Berli i jestem twoją córką, mamo. No tak, zapomniałam. Zapomniałaś? Proszę pani, jak można zapomnieć o własnym dziecku, a dokładniej już córce? Jejku, jejku, nie cierpisz na utratę pamięci, hello, ma- młody. Tymczasem za chwilę znowu kopnę ten wielki... O! Słyszeliście ten krzyk? Tak, a ty?
No chyba jeśli pytam, to znaczy, że słyszałam, co? Dobra, dobra, nie przesadzaj. Można się pomylić chyba, co nie? Wolno, wolno, a... Ech. To o co chciałaś zapytać tak w ogóle? No właśnie, o co ci chodzi? Proszę, powiedz. Chodzi o to, że wydaje mi się, że to był krzyk Mustanga, a Mustang przecież miał nas uratować, czyli niedługo przyjdzie nam na pomoc. Masz rację. Tak, tak, rację, rację, masz, masz, masz. Masz wielką rację. Za chwilkę kopnę ten wielki głaz. Och, już blisko jest głaz. No ja to już chyba skoczę. Synku, nie rób tego. Zabraniam ci. No dobra, dobra, mamo. A teraz trochę w tą stronę. I... I jeszcze tylko trochę. Hej, już możecie schodzić. Tylko się pospieszcie, proszę.
Ania, w drugiej części przyjdą.
Hej, nie słyszeliście? Możemy już schodzić. Najpierw źrebaki, potem kucyk i na końcu dorośli, kobiety i na koniec ja. Okej, to ja chcę jako źrebak pierwszy. Ui, ui, ui. Jeśli próbowałeś się popisać, to nie udało ci się. Serio? To może ty byś zrobił to lepiej. Potem się okaże. Nie kłóćcie się tam, tylko się spieszcie. I nie róbcie sobie na złość. To teraz moja kolej. Ui, yep. To było już lepsze. Nie komentuj, to wcale nie jest miłe. Jestem wodzem, proszę was. Szybciej. Teraz moja kolej. I już. No i na taki normalny skok to ja liczyłem. Dzięki. Okej, moja kolej. Hops. Okej, to teraz wszyscy chodźcie tutaj do mnie.
Ale, ale ja się boję tak skoczyć. To jest strasznie wysoko. Jestem po stronie Berli. Znajdź coś jeszcze, żebyśmy mogły na to skoczyć i potem zejść na dół. Dobra, dobra. Idę czegoś poszukać. Okej, to teraz możemy iść. A gdzie mamy iść, wodzu? Proszę, powiedz. Zobaczycie. Chodźmy. Jesteśmy na miejscu. Rozgoście się tu, jak wam pasuje. Jesteśmy wolni. Chodź, kochanie, pójdziemy się gdzieś rozgościć. Może znajdziemy sobie nawet jakiś skromny domek. Mamo, mamo, chodź! Musimy iść, musimy i, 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 iść. Kochanie, zaczekaj. Mamo, dlaczego mam czekać? Lepiej ty się pospiesz, a nie ja mam czekać. Idę już, kochanie. O, tu będzie idealnie. Mały, mała Berli, chodź. Już idę, mamo, a po drugie nie jestem mała. Jak wam się, jak wam się mieszka? Jak wam się mieszka? Powiedzcie. Nam, nam się mieszka nawet dobrze. Chociaż to dobrze. Nie mieszkamy nawet jednego dnia, a wam się mieszka, jakbyście już mieszkali tu kilka miesięcy albo nawet lat. Wiem, że nie mieszkamy tu ani jednego dnia, ale my znaleźliśmy sobie takie miejsce, że jest nam idealnie. My zostajemy tutaj. Ym, proszę, żebyście wy się od nas odsunęli. Jesteśmy bardzo dużą rodziną, największą z całego stada. No dobrze, to wy tu zostańcie. Tak, wy chcecie zostać. Wy chcecie zostać? Tak, to my, my chcemy zostać. Ym, dobrze. To życzę miłego końca dnia. Och, dziękujemy. I życzymy panu miłego dnia również. Dziękuję, dziękuję. O nie, nie wiem, gdzie my byśmy mogli zamieszkać, żeby nie przeszkadzać innym. Um, pozwoli pani, że pani pomogę, dobrze? Och, dziękuję bardzo. Koniec filmu, nagramy następnym razem.